Cześć, witajcie na kanale Nitomaniak. Dzisiaj porozmawiamy chyba o moim faworycie, jeżeli chodzi o takie podstawowe nity, mianowicie nity z poszerzonym zakresem łączenia, inaczej zwanym multigrip. Czym on się różni od standardowego, w czym jest przede wszystkim lepszy od standardowego nita, gdzie można go zastosować, jakie ma zalety, to właśnie chciałem dzisiaj opowiedzieć w tym odcinku. Na początek, jak rozpoznać ten nit? Dosyć łatwo, zwróćcie uwagę tutaj na te nacięcia, one nie są przypadkowo użyte. Co to daje? Ten nit, w przeciwieństwie do standardowego nita, może się nawet podwójnie, a w skrajnych przypadkach potrójnie spęczyć w materiale. Jakie są zalety tego połączenia? Przede wszystkim użycie do miękkich materiałów. Nie będzie tak niszczył miękkiego, łatwo podatnego na niszczenie plastiku albo tworzywa, więc tam, gdzie mamy plastik, tworzywo, bardzo fajnym pomysłem jest użycie dokładnie tego nita. No, to co jest jego podstawową zaletą, za chwilę to pokażę Wam w katalogu. Małe słowa wytłumaczenia, dlaczego ten katalog jest przede mną. Staram się nie uczyć rzeczy na pamięć, które mogę znaleźć w katalogu. Polecam Wam, naprawdę polecam Wam, nie uczcie się, jaki jest zakres nitowania nita na pamięć, nie ma to sensu. Średnice, długości, zakresy, parametry wytrzymałościowe, to wszystko znajdziecie w katalogu. Zachęcam Was, zajrzyjcie do katalogu. Pamięć jest ulotna, w katalogu jest, siedzi, jest napisane. Po to on jest, żeby go sprawdzać i dlatego ja po to go mam po prostu na biurku. Po co mam pamiętać, jaki zakres łączenia materiału mam ten nit? Nie potrzebuję, ja go mam tutaj. Wracając do głównego tematu. Jego najważniejszą zaletą, jak mówiłem, to jest poszerzony zakres jego nitowania. Pokażę Wam porównanie. Weźmiemy sobie nit dla porównania te same średnice. Nit 4,8 standardowy, nit multigrip również 4,8. Weźmiemy sobie nita strzelam. Mamy tutaj 4,8 na 14, nit podstawowy, aluminiowo-stalowy. Zakres łączenia materiału między 8 a 10 mm. Zwróćcie uwagę teraz na multigrip.
4,8 na 15. Praktycznie ten sam rozmiar nita, nitu, nita, znowu to samo. Nie wiem, któraś z tych wersji jest na pewno poprawna. Ale zakres jego łączenia to jest między 5 a 10. W skrajnym wypadku ten nit zaoszczędzi Wam dużo miejsca w magazynie, bo on może zastąpić nawet 3 standardowe nity. Wyeliminuje Wam to ilość nitów, które trzymacie w magazynie. Ułatwi Wam to gospodarkę magazynową. Druga rzecz. Wyeliminuje błędy, które wynikają z nitowania. Nie muszę pamiętać o 3, 2, 3 nitach, do jakich zakresu włączenia go użyć. Mam jeden. Mniej materiału, ten sam nit. Tyle materiału, w dalszym ciągu to jest ten sam nit. Święty spokój. Wyeliminujecie błędy związane z nitowaniem. Trzecia rzecz, moim zdaniem równie istotna, estetyka łączenia. Za chwilę Wam pokażę różnicę nitowania takich nitów właśnie multi, tak jak pokazywałem, w przeciwieństwie do nita standardowego. Nitu. Nita, nitu. Nieważne. Najważniejsze są różnice. A to jak się nazywa, to już nie będziemy wchodzić w szczegóły, prawda? I jeszcze jedną rzecz, którą chciałem Wam pokazać tutaj, zanim zajmę się pokazywaniem różnic na nitowaniu. Te nity występują również w palecie i to naprawdę szerokiej palecie kolorów RAL. Dlaczego akurat kolory tutaj są dla nas istotne? Z prostej przyczyny. Bierzemy nita 4,8. Ten dokładnie ma rozmiar 4,8 na 15. I ten jeden nit zastępuje nam tak naprawdę trzy najbardziej popularne rozmiary nitów dostępne na rynku. Jeden nit, jeden pomalowany, święty spokój. Używamy dokładnie tego samego nita do najpopularniejszych grubości łączonych materiałów. To samo w przypadku nita czwórki, to samo będzie w przypadku nita 3,2. Tutaj w katalogu Wam pokazuję, jak to wygląda. Tu są podane kolory z palety RAL i te trzy rodzaje nita, którego możemy użyć w zależności od średnicy. Ok. A teraz gdzie wynikają jego najfajniejsze i dla mnie najbardziej znaczące różnice w przeciwieństwie do nita standardowego. Specjalnie wziąłem tutaj podkładki. Nie wiem, czy pamiętacie w poprzednim odcinku, jeżeli nie, zachęcam do obejrzenia. Mówiłem dosyć wyraźnie o średnicy otworu, jak ona jest istotna, żeby używać dokładnie o 0,1 mm większej. Nie inaczej jest tu, ale tutaj mamy do czynienia z multigripem. On Wam wiele wybaczy, jeżeli użyliście złego otworu. Ten otwór jest tutaj zdecydowanie zbyt duży. Zobaczcie, jak ten nit standardowy nam tutaj łatwo wchodzi w kadr. Ok, Patryk, tutaj? Do tej kamery. Dobra.
Spróbujemy sobie takie dwie podkładki. Dobraliśmy zakres tutaj łączenia materiału. Bierzemy sobie takie dwie podkładeczki. Nit standardowy, stal, stal. Bierzemy nitownicę. Tak, żeby pokazać. Jedziemy. No i co? No i nic. Nie działa. W przypadku nita standardowego. Weźmiemy sobie te same dwie podkładki. Dokładnie ten sam otwór. Tym razem weźmiemy multigrip. Wydawałby się nit za długi. Nie. Jest ok. Zaciągamy. Trzyma. Oczywiście parametry wytrzymałościowe nie będą katalogowe, ale ten nit trzyma. I teraz jeszcze jest jedna kwestia. Popatrzcie się, jaka ładna estetyka wykończenia tego nita. Robi nam takiego ładnego bałwanka. To jest to, o czym Wam opowiadałem. Podwójne spęczenie. I mimo że źle dobraliśmy otwór, ten nit wiele nam wybaczy. Popatrzcie się, że ten nit bez problemu zaciągnę, nawet wychodząc poza zakres tego nitowania. Bierzemy jedną podkładeczkę. Popatrzcie, o ile za długi nit. Zaciągamy. Zwróćcie uwagę, nitownica zaciągnęła to za pierwszym razem i ten skrajny przypadek, nie wiem, czy będzie to widać, spęczył się nawet trzykrotnie. Ale działa. Dwie podkładki. O, weźmy jeszcze trzy. Tu już mamy ładnie średnicę dobraną. Znowu zbyt wielki, zbyt szeroki otwór. Zaciągamy. Spęczenie. Tutaj może nie będzie do końca widać, ale nastąpiło znowu podwójne spęczenie. Ładnie wypełniło nam otwór, który był za duży. Podkładki próbuję je rozdzielić, nie ma szans. Ładnie trzyma. Tak jak widzieliście wcześniej, na nicie standardowym nie było szans. Zbliżamy się ku końcowi. Kilka jeszcze istotnych informacji. Oczywiście ten nit będzie występował zarówno w wersji aluminiowo-stalowej, ale jeżeli potrzebujecie wersję stal-stal, czy również wersję nierdzewną, jak najbardziej jest ona dostępna. Gdzie go użyć? Tak naprawdę ten nit można użyć wszędzie. Tam, gdzie używacie nitów standardowych, możecie użyć multigrip. To tylko od Was zależy, czy chcecie mieć wygodę nitowania, czy jest to dla Was opcja, która pozwoli Wam zaoszczędzić czas, miejsce, ale też koszta. Całkiem inaczej wygląda trzymanie trzech nitów na magazynie, a całkiem inaczej wygląda trzymanie tylko jednego.
To już od Was zależy. Jeżeli pierwszy raz się z tym spotkaliście albo już słyszeliście o tym nicie lub go po prostu używacie, dajcie znać oczywiście w komentarzach, sekcja jest dla Was. Prośba jak zwykle, lajkowanie, subskrypcje, pomoże nam to rozwinąć kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!